Słuchajcie, znam gościa, który potrafi wstać w nocy, usmażyć sobie jajecznicę z 12 jajek na bekonie i to wszystko zjeść. No ale gość jest po prostu taki, bo nocne jedzenie sprzyja otyłości, ale dużo bardziej niż jedzenie w ciągu dnia sprzyja próchnicy. Dlaczego? Dlatego, że w nocy produkujemy mniej śliny, która spłukuje i oczyszcza zęby. Nie jem tego.
W walce z próchnicą nie jesteśmy na szczęście sami. Mamy do dyspozycji cały arsenał szczoteczek. Tylko jak wybrać odpowiednią? To oczywiście niezwykle rozległy temat, ale specjalnie dla nas higienistka pani Anna Iwaniuk opowie, na co zwracać szczególną uwagę.
Mamy trzy rodzaje szczoteczek: manualną, najzwyklejszą taką, soniczną i elektryczną. Jeżeli mamy super zdolności manualne, ładnie nam wychodzi doczyszczanie zębów, wybieramy najprostszą szczoteczkę manualną. Jeżeli mamy problem z doczyszczeniem jakichś fragmentów zębów, bądź też nosimy aparaty ortodontyczne, wtedy wybierzmy albo elektryczną, albo soniczną. Warto zwrócić uwagę, czy to jest soniczna szczoteczka, czy elektryczna, obojętnie, czy zwykła manualna, na twardość główek. Mitem jest to, że twarda szczoteczka lepiej doczyszcza nasze zęby. Miękka szczoteczka powoduje, że pod naszym naciskiem łatwiej te włosie manewruje się między zębami, między przestrzeniami międzyzębowymi i lepiej nam doczyszcza. Osad nazębny osadza nam się głównie przy samej linii dziąseł, w tym rowku dziąsłowym i między zębami, więc to są nasze dwa punkty, które powinniśmy najbardziej doczyszczać. I żeby je doczyścić, to raz, że czyścimy zwykłą szczoteczką bądź elektryczną lub soniczną, a dwa, czyścimy takimi małymi szczoteczkami międzyzębowymi. Jeżeli mamy zęby stłoczone, bardzo ciasno usytuowane i takie szczoteczki nam się nie mieszczą do przestrzeni międzyzębowych, wtedy musimy wykorzystać zwykłą nić po prostu dentystyczną.